Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na kolejny odcinek z serii Droga do Silvera. E, zagramy sobie dzisiaj Jaxem mm, jako dżungler. Mm, oczywiście ja tam tak średnio gram tym Jaxem, ale po prostu chciałem wam pokazać, jak sobie radzę w dżungli, no bo pokazywałem wam już mida, y, supporta, no i teraz właśnie będzie jeszcze dżungler. Na początek maczeta i pięć potów. Taki myślę teraz standardowy zestaw, jeżeli chodzi o dżunglerów, i wziąłem sobie czerwony trinket, który pozwala mi niszczyć wrogie trinkety i wardy, co daje mi łatwiejsze ganki, gdyż mogę się pozbyć po prostu wizji y, u przeciwników. Wcześniej sobie sprawdziłem na takiej stronie LoLPro, mm, jakie po prostu, jaki przeciwny team, jakich ma graczy. No i właśnie okazało się, że Thresh jest taki dosyć dobry, no ale my mamy Leonę, więc również to nie powinien być jakiś problem. Leona bardzo dobry support, tak jak już wam mówiłem, będę go musiał kiedyś kupić. No i co, czekamy na niebieskiego buffa, który jest naprawdę na Jaxa bardzo przydatny. Można dzięki niemu naprawdę dużo zdziałać. On się respi. Pamiętajcie, że każdy buff się respi równo minuta pięćdziesiąt pięć. Zacząłem sobie od E, dzięki temu unikłem początkowych obrażeń i mogę sobie fajnie bez, bez straty żadnych e, punktów zdrowia praktycznie zrobić tego buffa. Teraz już szybko sobie lecę wyczyścić tutaj wilki, co również nie jest jakieś bardzo trudne. No, przydałoby się trochę więcej tych skilli, no ale trzeba na, po prostu nabić poziom. Nie, nie da się tego ominąć. No i teraz drugie sobie biorę Q i również ja na Jaxie maksuję Q. Nie wiem, czy to jest dobre, czy nie. Wydaje mi się, że widziałem na kilku stronach, że to raczej nie jest dobre. No ale ja się staram to maksować. No i tutaj próbujemy pierwszy gank. Mamy Blitza, znaczy się, przepraszam, Mordekaisera. Ale on wydefował i po prostu wie, chyba ma wizję prawdopodobnie, ma warda i wie, że ja po prostu tutaj szedłem, więc może nie warto i, i marnować czasu i po prostu lecimy sobie już na czerwonego buffa. Czerwony buff oczywiście daje nam to, że dzięki, ym, dzięki po prostu uderzeniu w przeciwnego czempiona z autoataku e, jest on, są mu zadawane dodatkowe obrażenia, tak? Więc jest to na pewno bardzo fajne. No i Gangplank tutaj zdobywa First Blooda na Warwicku.
A tutaj widzimy, że jest jakaś akcja na bocie, gdyż przyszła Shyvana i niszczy przeciwnego warda. Więc my tutaj możemy... O, jest Thresh, który się, prawda, oddalił od swojej drużyny. No, nie warto było. Mamy killa. Zawsze coś fajnego. Jeszcze dodatkowo tutaj Thresh użył exhausta. Więc myślę, że nie za bardzo się mu to opłacało. Mm, ale tutaj już niestety Morgana również jest atakowana. Szkoda. Zobaczymy, czy się to uda jakoś rozwiązać bez śmierci. No niepotrzebnie ona się tutaj wdała w tą walkę, no mogła na tym naprawdę stracić zdrowie. Ja już chciałem tutaj doskoczyć do Shyvany, ale trochę to zepsułem. Ona tutaj robi wilki, na szczęście ja jej w tym przeszkadzam. No i co za tym idzie, straciła trochę doświadczenia, tak? Mimo że niewiele, to zawsze coś. Generalnie sytuacja wygląda tak, że mamy trzy zero, w tym ja mam jednego killa, więc jest powiedzmy dobrze. A tymczasem przejdźmy się może na topa, gdyż tam widzę, że Gangplank ma już końcówkę many, mimo że ma przewagę killa nad Warwickiem, to jednak przyda, przydałoby się mu pomóc po prostu. No myślę, że nie było to nic trudnego. No i niestety chciałem w sumie oddać tego killa temu Gangplankowi, ale mam red buffa, więc mm, po prostu dopaliłem go, że tak to nazwę. No i bierzemy sobie Spirit Stone, pierwszy przedmiot i dwa długie miecze, co nam da po prostu większą regenerację many i życia, no i trochę więcej obrażeń. Tutaj Morgana sobie walczy, a tam na topie widzę, że ma Gangplank mały problem z Shyvaną. Również według mnie trochę błąd popełnił, że zaczął z nią walczyć, ale rozegrał to świetnie. Naprawdę dobra robota Gangplank. Fajnie sfleszował. A myślę, że poszło mu całkiem dobrze. No i cóż, tutaj idzie Warwick, więc przydałoby się go po prostu znowu yy, zabić, ale niestety Gangplank wraca, więc musimy po prostu stać i bronić yy, tego topa. Ale można również zaatakować Warwicka, nie jest on żadnym problemem, gdyż nie jest nafidowany ani trochę. Łatwo go można zabić. Może mi się to nie uda, ale zabiorę mu dosyć sporo punktów zdrowia, więc będzie musiał najprawdopodobniej się cofnąć, o ile się nie wyleczy. No, mogę na niego skakać, więc jest to całkiem dobra wymiana.
No niestety on chyba ze swojego E ma całkiem spory heal, więc to nie jest nic, co, czego nie mógłby odrobić. W międzyczasie, jak tutaj do was mówiłem, na bocie Ashe zaliczyła double killa. Dobra robota, drużyno. No i cóż, mamy siedem zero, więc to raczej będzie łatwy mecz. Hmm, Morgana tam widzę co nieco jest wycofana, gdyż widzę, że Mordekaiser ją puszuje, więc można by było to wykorzystać. No i cóż, a nie udało się. Nie udało się to niestety.
Team has destroyed a turret.
Przy okazji Mordekaiser zużył ulti na Morganę i mogła mnie ona niestety zabić. Miałem to szczęście, że po prostu udało mi się uciec. Recallujemy, czy recallujemy, nie wiem jak to wymawiać. No i napisałem, że Morganie w takim oczywiście żarcie, że mogła mnie zabić, no ale to, to jest oczywiście wiadomo nie od niej zależne, gdyż to był e, ultimate Mordekaisera, nie jej.
Slain.
Na, na bocie Leona znowu kogoś zabija, więc jest dobrze. Mimo że to jest kill dla supporta, no ale nic. No niestety tutaj patrzę, że mid pada. Shyvana z Mordekaiserem niestety go popchnęli, ale jest to wszystko, myślę, że do wygrania, gdyż oczywiście bot sobie radzi bardzo dobrze. Zresztą mamy osiem jeden, więc tutaj nie ma o czym mówić w ogóle. Ja sobie robię blue buffa. Powinienem go co prawda oddać Morganie, ale wydaje mi się ten Jax taki dosyć manożerny, a Morgana sobie powiedzmy, że dobrze radzi. Po prostu we dwóch ją zaatakowali. No może ja powinienem jej jakoś pomóc, ale nie było tam, mi się wydaje, raczej żadnej opcji na to.
Has destroyed a turret.
No i Gangplank sobie na topie niszczy tower.
Slain.
Ja niestety nic bym mu już tam nie pomógł. Może powinienem udać się bronić tej, tej wieży na górze, ale mamy taką przewagę w teamie, że raczej po prostu skupiam się na tym, żeby iść gdzieś tam na dół jeszcze jakoś spróbować im pomóc. No i robimy sobie szybkiego reda. Już mam szósty poziom, teraz mam... Mm, pamiętajcie, że Jax na szóstym levelu, jeżeli dodacie punkt do ulti, to co trzeci atak dostajecie takie dodatkowe obrażenia, to jest bodajże true damage. Są one naprawdę bardzo spore. Dlatego tak ważne jest budować właśnie na Jaxie mm, attack speed, gdyż dzięki temu ta pasywka ma więcej okazji do tego, żeby zostać użyta.
Ja się pytam na czacie po prostu, komu pomóc, gdyż nie wiem tego dobrze. Wydaje mi się, że każda linia sobie jako tako radzi. Nawet jeżeli Morgana straciła linię, to wydaje mi się, że jest ona do przodu. No i cóż, teraz by się przydało kupić Vampiric Sceptera, ale niestety brakuje trochę pieniędzy, więc trzeba jeszcze zrobić zjawę i po jej zrobieniu już będziemy mieć pieniądze właśnie na tego Vampiric Sceptera. Vampiric Scepter oczywiście dodaje nam kilka procent kradzieży życia, no ale tutaj już widzę, że jest szansa na jakiegoś ganka na topie. No ale sami zobaczcie, że ten Gangplank nie ma żadnych problemów z tym, żeby sobie zabić tego Warwicka. Warwick pada, więc jest ok. No i ja przydałbym się teraz na midzie, ale widzę, że jest tutaj również Mordekaiser, więc przydałoby się go zabić. No i mamy. Mamy go. Brawo, Gangplank, zabiłeś, masz killa, jest dobrze. Ja mam double buffa, więc nie było to jakimś problemem. Tutaj bym się pokusił o puszowanie tego topa, ale no Gangplank się wycofuje, to sam również nie będę nic kombinował. Tam widzimy, że Gangplank puścił coś na bota. Prawdopodobnie chciał spowolnić bądź dobić yy, wrogów. No ale oni sobie tam całkiem nieźle radzą. Shyvana niestety ucieka. Nie wiem, czy Ashe ma tutaj ulti, ale chyba nie ma, więc niestety nie mogła jej dobić. Piszemy very nice team, bo naprawdę dobrze grają. Ja właściwie nie muszę nic robić, nawet moje ganki tutaj nie są jakoś potrzebne. No i cóż, czekamy. Tutaj by się przydało owardować smoka, ale nie zrobiłem tego, gdyż nie miałem warda, bo mam czerwonego trinketa. Tutaj widzę, że Mordekaiser prawdopodobnie padnie, chociaż nie jest to pewne, gdyż się już wycofał. Niestety blue buff jest pusty. E, tutaj Wardzika stawia Leona. Ja spróbuję tutaj ogłuszyć Thresha, no ale niestety nie udało mi się go zabić, gdyż y, miałem nie dość, że focus towera, to jeszcze Varusa, który tutaj całkiem sporo damage'u zadaje. No i jest tu Shyvana, więc trzeba uciekać. Niestety wydaje mi się, że nie mielibyśmy szans y, trzech na jeden na trzech, jeżeli mieliśmy trochę mniej życia. Chociaż jesteśmy fidnięci, więc możliwe, że szanse były wyrównane, ale nie ma co, nie ma co kombinować, bo można przekombinować. Niestety Warwick pada, ale ja się tutaj pokusiłem o smoka razem z Morganą. Niestety widzę, że mamy towarzystwo, więc musimy się wycofać i próbujemy zabić Shyvanę.
Brawo. Zabiłem ją. Mogłem oddać co prawda tego killa już tej Ashe, no ale przy okazji dzięki temu, że padła Shyvana, mogliśmy się pokusić o smoka, już zrobić go bezproblemowo. No i mamy przewagę w złocie i to taką znaczną. Jest jeszcze Warwick, ale nie wiem, czy jest sens go atakować. Więc odpuszczam. No i puszuję miniony. Cofniemy się teraz do bazy, gdyż mamy prawie tysiąc sztuk złota. I za bardzo nawet nie miałbym im tutaj jak teraz pomóc, no bo w końcu miałem niepełne życie, więc nic tutaj bym raczej dobrego nie wymyślił, ale Morgana sobie radzi całkiem dobrze razem z Gangplankiem. Także oni tutaj mojej pomocy za bardzo nie potrzebują. Radzą sobie wyśmienicie beze mnie. Myślę, że teraz spokojnie popchną tego towera, zobaczymy. Ale aktualnie biją Shyvanę, która obrała dobry fokus, aczkolwiek mm, Morgana jej uciekła. Turen został popchnięty, więc możemy iść dalej. Mi się wydaje, że możemy już zacząć nawet bić tego drugiego tureta. Nie będzie to nic trudnego. Varus mnie zaczął fokusować, więc cofłem się. No szkoda po prostu by było paść. Tutaj sobie zrobił gangplank wilczki. No i cóż. O, tu Shyvana się tam udała botem. Mi się wydaje, że to jest dobra okazja na to, żeby się jej pozbyć. Pamiętajcie, zawsze chodźcie w grupie. Nigdy, ni, nigdy, ale to po prostu nigdy nie chodźcie samemu gdziekolwiek. Że jeszcze w early game'ie można. Można tam próbować, ale w mid game'ie czy late game'ie to jest głupi pomysł, naprawdę. To jest po prostu karmienie wroga, no bo jeżeli w czwórkę dopadnie was przeciwny team, to dajecie mu naprawdę dużo tych mm, asyst. No i to będzie chyba moment pierwszy, w którym padnę, ale jednak nie. Drużyna mi pomogła. Bardzo dobra drużyna. Morgana trafia tymi klatkami naprawdę ładnie. No i Blue Buffik. Ja tutaj z okazji tego, że mam smite'a, sobie go zabrałem, pozwoliłem go sobie zabrać, gdyż no potrzebna mi ta mana jest. Może faktycznie Morgana też powinna dostać tego buffa, ale sami zobaczcie, ona ma pełną manę, a naprawdę może ładnie spamować tymi skillami, więc myślę, że na razie jej nie potrzeba. A jeżeli teraz jej nie potrzeba, to w przyszłości mi się wydaje, że również jej nie będzie ten buffik potrzebny.
No i cóż, generalnie sytuacja wygląda tak, że mamy mecz dwadzieścia jeden do czterech. Co za tym idzie, tutaj jest nasza przewaga bardzo duża, no i raczej nie ma jak mm, przeciwnik nas na-, nadgonić. Ten Gangplank dobrze gra. No, powiedziałem to w momencie, w którym umarł, ale jak sami widzicie, umarł, ale nie zostawił, y, samego killa. Gangplank dobrze właśnie, y, zoutfarmił tego Warwicka, bo naprawdę nafarmiony Warwick, mimo że postać za czterysta pięćdziesiąt to może narobić dużo problemów. To samo Master Yi, Garen czy inne mocne postacie za czterysta pięćdziesiąt. Tutaj widzę ma mm, Mordekaiser tego buffa, no ale już zniknął, więc myślę, że możemy go spokojnie zestunować i próbować zabić. Tak jest. Mamy zabitego jednego. No i teraz myślę, że również się uda drugiego. No i jeszcze by się można było tego Thresha pokusić, ale raczej już by było ciężko. Jak sami widzicie, tutaj mi wa-, Vampiric Scepter teraz daje fajne odnawianie życia dosyć. No i zobaczymy, co tutaj Gangplank wymyśli, ale on tylko zaatakował i się cofnął, no bo nie mielibyśmy szans. Tu będzie teraz taki, myślę, no i niestety uciekł nam ten Warwick, e, na latarni Thresha. Tutaj by był Tower Dive, ale nie wiem, czy jest go sens zrobić w ogóle, bo naprawdę mamy nie za dużo tych punktów zdrowia jak na razie, żeby Tower Dive'ować. No ale jest tutaj Warwick, więc przydałoby się może go zabić. No ale znowu Thresh go ratuje, więc Thresh to jest również dobry support, ale na razie nie mam w planach go kupić. Chociaż lubię grać supportami, więc może kiedyś się po niego... O, i mamy zabitego Thresha. No i niestety padam. Padłem, bo za dużo ich było. Jeszcze Mordekaiser to jest taka dosyć tankowata postać.
An enemy has been slain.
No nic. Jedna śmierć to nie jest fidowanie, prawda? Mamy pięć jeden sześć, więc tutaj w ogóle nie ma mowy o tym, że fidujemy. No i powoli, powoli myślę, będziemy zdobywać ten drugi tower. Póki co tutaj sobie Ashe jakoś tam last hituje. Zdobywa więcej farmy. Ja mam czterdzieści siedem farmy w osiemnastej minucie, więc nie bierzcie ze mnie przykładu. To jest naprawdę bardzo mało farmy. Trzeba farmić bardziej. No, Thresh tutaj aż sfleszował, żeby tylko przyciągnąć tą Morganę, ale niestety się mu to nie udało. Nie warto było Thresh. Szkoda było flesza.
No i co, mamy znowu blue buffa. W ogóle to jest śmieszne, że ta Shyvana w ogóle nie robiła counter jungli. Pamiętajcie, że zawsze się robi counter jungle. Counter jungla jest po prostu
An enemy has been
czymś, co zmniejsza szanse wrogów na wygraną, więc warto z tego korzystać. No i Morgana ma tutaj double killa, gratulacje. Bardzo dobra Morgana, szczerze mówiąc. Rzadko, rzadko widuję po prostu dobre Morgany, ale może to dlatego, że gram na brązie, na brązowej lidze, więc tam, tam po prostu raczej do kierowania gry używa się postaci typu Akali czy chociażby Z. Są to takie postacie, które w krótkim czasie zadają olbrzymie obrażenia, dzięki czemu są w stanie łatwo wyeliminować A D carry, a później uciec, jak w przypadku Akali, czy chociażby właśnie tego Zeda. No również na brązowej dywizji, na brązie generalnie całym, od je-, od, od jednego do piątki, mało kontrolowaną postacią jest Katarina. Nie wiem czemu. Zazwyczaj mm, spotykam Katariny, którym się udaje całe ulti wykastować, a trzeba po prostu pamiętać o tym, że jeżeli walczy się z Katariną, to należy, należy właśnie, y, wyłączać jej ulti i to zawsze. Po prostu nie wolno Katariny feedować. A jak już włączy ulti, to trzeba pamiętać właśnie o tym, żeby użyć jakiegokolwiek skilla, którego macie, który mógłby właśnie ją, y, że tak powiem, wyłączyć z gry. No tutaj niestety mi się nie udaje zdobyć killa, chociaż wydaje mi się, że chociaż jeden by mi się mógł należeć. No i przeciwnicy się poddają. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i na razie.